No nieprawdopodobne. Deszcz pada.
Co mnie straszysz?
Halo, halo! Budzę kierowcę. Budzili tak kiedyś?
Cała kabina się trzęsie.
Tak?
No.
Witam.
Wszystko wiesz już, nie? Start.
No.
Prawo, lewo.
Jedziemy?
No.
O!
Tylko tu nie, tam musi bliżej być. Bo tu to z kabiny się nie, on z tyłu ma ten cały ciągnik.
Aha, bliżej.
A powiedz mi, ten płot kogo jest, twój czy sąsiada?
Tutaj?
No.
Ten?
Tak.
Sąsiada.
No to uważaj.
A co?
No żeby nie wjechał.
Dawaj, szybciej! Ale gitarowo. Kurde, Piotruś nam deszcz przywiózł. Dobra, niech jedzie. <laughs> Kurde. Wszystko da radę. Oddaję.
A właśnie wywiozłem ten rozrusznik z zeszłego roku, co się tu najeździł.
Ten, co był u nas, no.
Poszedł do klienta.
Poszedł.
Tak.
Jeszcze podobno w dobrych pieniądzach.
A tego to nie wiem.
Jak widzicie, ciągnik zostaje zabrany z powrotem do siebie. I co, wjeżdża czy pan wjeżdża?
Firmę prowadzi to musi. Nie, no to ja się traktorem nie jechałem. Pierwsze nie pan, Piotr jestem, prawie w twoim wieku jestem, a ty mi tu pan.
No. <laughs> No, tylko dwadzieścia lat różnicy, nie? Ja dziewięć siedem, a pan siedem dziewięć, tak? <laughs> Rocznik.
Nie, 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 aż tak dobrze się nie jest. <laughs>
<laughs> To wjeżdżać?
A.
Odpalamy, bo nie ma... Szkoda czasu. Kluczyki są, w ogóle jak kluczyki takie tak można zabrać sobie gdzieś, a odpali go się.
Jak?
No bo ma na guzik.
I bez kluczyków pali?
Odpalanie? No bez kluczyków.
No to jak to?
Tyłem czy przodem? Przodem! Ta, bo obroty turbina lewe dostanie, nie? Już? To gasimy. Kurde, to nie markowe klucze? Markowe. Kurwa, zajebiste to.
Co jest od tego?
Kluczyki, tak.
Zapoczyłeś? To dobrze, bo dzisiaj chyba nie dojedziemy, włączę.
Wypięła się kiedyś laweta?
Gdzie? Nie no.
A, a zahaczył pan dołem kiedyś?
Nie raz.
Nie raz?
No, no bo to jest myślenia górki to.
No. I co wtedy, ale tak zahaczył pan kiedyś, że aż stanął?
Nie no, tak nie.
<laughs> Ja pamiętam, tak z Bizonem u nas jechał.
A co ci, co ci powiedziałem?
Że co?
Jak miałeś mówić?
A, Piotruś.
No. No to też nie, tylko Piotr. <laughs>
<laughs> O, przyszedł. <laughs> Niedźwiedź polarny.
Główny wódz.
O, się cieszy, bo popadało. Zaraz powie, kurwa, dziesięć litrów spadło. A to tylko tak, o, pokropiło. Tak, Be- Bergman zostaje.
No, sorry.
Cześć.
Bergman coś on zostaje.
Zostaje?
Zostaje, tak.
Musi, musi się zastanowić, a tam jeszcze mówi trochę i...
Ja pierdolę. No. No to Piotrek jeszcze raz musisz przyjechać, nie?
Tak, ole.
O, widzisz jaki deszcz? Zobacz jaki deszcz. Jak się kurzy.
I zawsze jak drzwi otworzy.
<laughs> To ty musisz drugi raz przyjechać wtedy po Bergmana, nie? Już Piciu nie weźmie tego, nie?
No nie, Bergmana nie weźmie.
No. Ale podobno, że coś wtedy przywieziesz.
Nie wiem.
No. <laughs> Tak będzie. A kto wjechał nim?
Mówiłem tu.
Adrian czy ty?
A...
Adrian, tak.
Dobrze? Jechałem.
Ale zimno się zrobiło. Ja pierdziu.
Właśnie mówię Adrianowi, że przywiozę ten rozrzutnik tu niedaleko do klienta, co był u was na pokazach.
A? A wtedy, no. W, we wrześniu, no. Że przewoziłeś, wie, więcej było e, spinania.
Ale teraz e, sprzedany ten rozrzutnik tutaj blisko nas?
Nie no, Wejherowa to.
Aha, pod Wejherowo.
Blisko.
Co się dzieje?
To ogólnie.
E, wszystko zdrożało, drożeje, metale drożeją. Klienci, rolnicy chcą kupić, nie?
I schodzi.
A nie ma.
No.
Ty, brakuje towaru. <laughs> Pomimo, że to drogie, nie?
Schodzą, schodzą.
Ja pierdziu.
I co teraz? Gdzie jest zaczep?
Znaczy był? Nie było.
Nie, bo tu kula jest.
No, nie było.
Zaczepu nie było. Był zaczep?
Nie, nie. Nie no, patrzę, zaczął za, za łańcuchy zaczepić, wiesz.
Aha, za co łańcuchy zaczepać. Adrian to ma, bo tu jest stała kula. Adrian ma tą, tą zaczep z kulą, nie?
Tu od spodu.
Do swojego. To wtedy musiał przyjść specjalnie dokupić, nie?
No, ostatnio.
No, cztery chyba tysiące, nie? To normalnie musiał dokupić.
Coś tyle kosztuje.
Ale to jest, no, jak ktoś mówi, to
No ale macie ten, jakąś maszynę na ten klubkę? Nie.
nie, to było specjalnie kupione do Bergmana.
Ja cię.
Normalnie, wiesz o co chodzi, to zawsze się może przydać, bo ja mówiłem przecież, że do trzech razy sztuka przecież, nie? Za trzecim razem jak przyjedzie jakiś tam Bergman jednoosiowy, mniejszy, no to pewnie zostanie.
Tam jest.
No po co nam taki duży?
O, Piotr, zobacz.
Lepiej go tam kurwa pod przodu.
Tu jest napisane.
A, na tamtym
Napisane Bergman.
No że jest.
Jak przyjadą, to się załaduje, nie?
jest.
Aha, tak, w ten sposób. To jeszcze kapul.
No tak.
Miarkę zrobimy, wiesz o co chodzi. Ja myślę, że powinniśmy go już turem tu od razu wsadzić tu.
Podmiankę trzeba zrobić. Ten by weszedł, bez dyszla obcinania.
Ten tak.
Nie, no dyszel by akurat tu, pod spód. Idealnie by było.
Jak nie, to
No, obcięlibyśmy. <laughs>
powtórka.
Ja pierdolę. O Jezu. Ale ci powiem, że w komentarzach piszą, że u nas wjazd, wyjazd to jest test prawdziwych yy, yy, ciężarówek yy, tych kierowców.
I co?
Znaczy, słuchaj, myśmy wyjeżdżali, ja mówiłem, że będziemy ucinać dyszel.
No. No.
Bo jak wiozę header i kombajn na jednym zestawie, nie mogę się rozciągnąć.
A, to ty wracasz do tamtego, nie? Tylko chodzi ogólnie tu do nas, ten wjazd, nie?
No.
To piszą w komentarzach, że to jest prawdziwy test dla prawdziwych kierowców ciężarówek. Byle, gu, byle kto tam do Jokera nie, wie, nie wiedzie i nie wyjedzie.
No.
Ale powiedz mi, planeką wjeżdżają tu normalnie?
A s...
No,
Tak, tak, tak.
Tak.
tak, firanka wjeżdża.
Z tym dyszlem to normalnie y, mogłeś wie, y, rozciągnąć się, tylko by ktoś musiał dopłacić za pilota, nie?
Ale nie. A, no, no, no. Chodzi o to, że tą lawetę byś rozciągnął, tak?
Dodatkowo i zezwolenia, tak? Bo to nie można tak sobie jechać.
Nie, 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 nie.
Musi być zespolony.
Jak masz ładunek dzielony, nie możesz rozciągać.
Aha, dziel...
No, taki...
Tak przez górę przelecieć, <laughs> jak bizona.
No, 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 swoim ciężarem będziesz stał.
<laughs> Co?
Ręcznie zaciągłeś, tak? No, na pasami zrobimy. Zaciągłeś ręcznie.
No, tak, on jest na postoju.
To tak. Skrzyni blokowania nie ma.
Ale to ten. Ale co Piotrek Piciu robi jakoś tak, o, w pasach.
No, nie, na pasach, na pasach wjeżdżam.
Na pasach i tyle, że u niego jest zagłębienie, to inaczej, nie?
No.
To siedzi w zagłębieniu. Także tylne koła, to, to jak to może wyskoczyć?
No, albo demontujemy koła. <laughs> Jak w kombajnie.
Do tego pas dasz, o, do drabinki z jednej i z drugiej. Dlaczego to o, przekręcasz?
No bo... Dokąd możesz skręcić?
No.
Tu.
Tak, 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 ale to trzeba uważać, żeby widzisz, odgnioty i tak są, nie?
Dużym, e, dużym tak nie skręcisz, małym to narobiłeś.
Nie, no ale nie, wiesz o co chodzi? To jest tak, przy cofaniu.
Dojeżdżałeś?
Trzeba uważać, bo jak ona zaczyna uciekać, to wtedy momentalnie. I wtedy są te odgnioty, ale, ale no trzeba uważać.
To tylko ogniot, ale żeby ją nie przegiąć, nie?
Tak.
To tylko przy cofaniu, bo przy zawracaniu nie ma szans, żeby ona zaszła tutaj. Tylko jak wcofujesz w te, w narożniki, nie?
Ciekawe, ile te gumy wytrzymają, co? Bo po jakimś czasie zaczną zmurszeć, nie? Murszeć to.
Co ty?
Tak.
One są skręcone, to nie ma szans, żeby coś się stało. Ale ty, ciągnik ma kluczyki, nie?
No mówi właśnie.
Kolega przyjechał wczoraj go oglądać, nie? Otworzyłem mu i on pyta, ja tam nawet w nim nie siedziałem, bo ja miałem zadanie yy, przecież ładować, nie?
No.
I on się mnie pyta, jak, co, gdzie odpalę. Ja mówię, Andrzej, daj spokój, no nie byłem w tym, nie wiem, no musisz Adriana pytać. Patrzę, bach odpalił go, a jak kluczyki trzyma w ręku.
Jak kluczyki w kieszeni.
Patrzę, czy jakiś immobilizer jest, co? Co ty, jak ty go odpaliłeś? To to przykrętłem, pokrętłem. No ale co, jak to możliwe? To kluczyki niepotrzebne? A on mówi chyba tylko do zamknięcia kabiny.
On może być.
<laughs> Kurde.
Może będzie kiedyś bez, bezkluczykowo.
Bezkluczykowo, nie? Nie, oni pewnie to chyba muszą zmienić, bo to moim zdaniem to ja, jak może być, to po co te kluczyki są?
No, chyba tak.
To cio...
<laughs> Chociaż
wejdziesz do kabiny, odpalisz, pojedziesz? On mnie zaskoczył, ty!
widzieliście, jak na filmach sprawuje się ta maszyna, każdy może swoje zdanie powiedzieć. Co zaobserwował, nie ma prawa.
A ty go dotankowałeś?
Tak, tak, tak. Tomek dotankował chyba e, dziewięćdziesiąt litrów weszło.
Aha, no to dobrze. No bo wiesz, on pełny przyjechał ze zbiornikiem, pełny trzeba oddać, to nie można tak robić, nie? Bo trzysta litrów to, to można sobie rzeczywiście kasę zaoszczędzić.
<clears throat> Tak. Nie, nie jest pełny podkorek.
Trzy pokazy, nie? A wiesz co, mnie wyprowadzisz w prawo teraz.
Aż no.
W prawo? Tutaj nie stały samochody?
Stał, ale tam dalej.
Aha.
Także pomyślę, że...
No. Zresztą ja pójdę zobaczyć.
A masz te. O.
Nie, no bierz.
Masz tu, patrz.
Co?
Połóż tam, bo tu. Idziemy. Ciągnik jedzie do siebie już na plac. Przekażemy, jak się nim jeździło. Piotruś jedzie.
Piotrek mówi, że podoba ci się ta robota z tym pilotem.
No.
Mówi, jak chcesz, to możesz biec za nim do Tarnowa Podgórnego. Będzie, będzie szybciej na...
Co, oddawać w twój dom, czy jeszcze nie?
Będzie szybciej na zakrętach, mówi. Się łamał. Mocniej, mocniej dawaj.
Jeszcze nie, teraz dopiero.
O, teraz całkiem, Adrian. O, ciekawe, czy się zmieści. Dałeś na maksa?
Tak.
To chodź.
Dobra, na razie. Smycz.
Trochę podniosłem, bo tam jeszcze ten krawężnik wyrwiemy.
Dobra, dzięki.
Do następnego razu, słuchaj.
No, na razie ciało. Bambino.